Remont trwał trochę ogólnie tak do, do czasu, kiedy go jest oddany do użytku, to zajęło trzy lata osiem miesięcy.
E, Siema, witajcie na kanale Tivis. Jest ze mną dzisiaj Jarek. Jarek jest właścicielem Fiata sto dwadzieścia pięć po generalnym remoncie.
Witam. Dokładnie.
Opowiedz coś o nim.
Eee, co by, co by ci tu powiedzieć? No, jakieś zamiłowanie, sentyment y, auta. Do tego mój dziadek miał y, e, Fiaty duże. Gdzieś tam za dzieciaka się nim jeździło, bo potem wiadomo, już weszły inne auta. To już te zostały zezłomowane. Sentyment został jakiś, żeby, żeby wrócić do, do tych czasów. Fakt, osobiście sam miałem, e, mój pierwszy samochód to był Fiat sto dwadzieścia sześć P, ale jakoś nie ciągło mnie, żeby iść w tą stronę, tylko w dużego Fiata.
Bardziej sentyment z dzieciństwa.
Może też, ale też może i komfort auta.
Czyli, czyli nie przełożyło się to na miłość do pierwszego auta.
Nie, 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 na pewno nie.
E, dobra, powiedz mi, e, jak długo szukałeś tego samochodu? To były jakieś takie poszukiwania, generalnie rocznik musiał być, zgadzać się, czy...
Pierwsze... Nie, nie, nie. Pierwsze coś to było, siedziało w głowie, żeby chciałoby się coś takiego mieć. I tak po internecie trochę szukałem, rozglądałem się e, za takim samochodem. Kilka aut jeździłem szukać, e, ale to tak nie było to. Tutaj tak w promieniu gdzieś stu do stu pięćdziesięciu kilometrów e, nie podobały mi się. No i to, jak już, go, jak już byłem, zobaczyłem auto, no to nabrało trochę większej werby, żeby, żeby szukać. No i znalazłem auto, byłem aż za Warszawą kawałek po to auto. No i nabyłem to gdzieś tak około, nie wiem, może około roku, jak szukałem auta, żeby, żeby znaleźć coś dla siebie odpowiedniego.
Wspominałeś, że tutaj w okolicy też oglądałeś.
Tak, tak, oglądałem, ale no mówię, nie były ciekawe, były za wysoka cena była jak na stan auta, nie? No, dlatego postanowiłem udać się.
Pojechać dalej, ale kupić coś konkretnego.
I może, tak, i można powiedzieć, że pojechałem w ciemno, no bo auta nie widziałem od spodu tak naprawdę. No i opłacało się.
Powiedz, jak głęboki remont samochód przeszedł.
Totalny. Totalny. E, Poszycia błotników i drzwi są wymienione, całe, całe płaty. Nie są tam wstawki robione. E, Silnik kapitalny remont. Podłoga była na tyle zdrowa, że tam wiadomo, parę wstawek tylko przy progach, bo to progi też były wymienione, to przy progach tylko. A tak kapitalny, nawet ta tutaj deska rozdzielcza musiała przejść remont, bo była, bo była spękana, nie? No i, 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 I została odświeżona. Wewnątrz można powiedzieć nic, bo ogólnie boki, drzwi i, i siedzenia w idealnym stanie, także no jedynie pod sufit, podsufitkę znowu, bo to wiadomo, przy ściąganiu starej to ona się rwała w rękach.
Mhm.
A tak generalny, kapitalny remont. Od A do Z.
Blacharsko-lakierniczy plus mechaniczny.
Wszystko, wszystko, wsio.
Silnik, silnik też przeszedł remont.
Silnik, tak, silnik generalny remont. Kapitalny, kapitalny. Remont, nie przegląd, remont.
<laughs> Ale generalnie zostawiłeś wszystko tak jak fabrycznie.
No. Przy, tak, nic nie ma tam, powiedzmy, coś tam, jak to nie jest, potrasują, czy coś tam, nie. Wszystko jest w oryginale, nic tam nie przerabiane, nie?
Mówiłeś o podsufitówce, to ona też jest tak jak była w oryginale, czy, czy coś zmieniłeś?
Tak. Nie, nie, wszystko jest to samo. Tak, tak była we Fiat, tak była we Fiacie.
Te słoneczka też były pikowane?
Tak, tak, one też były. Wszystko było, było, tu było wszystko.
Te, tego akurat nie pamiętam. Nie wiem.
No. Yy, I nawet jest ten sam kolor, co, co, co był, jest zachowany, nie?
Mhm. E, czy jakieś dodatki z, powiedzmy, P R L-u do, ty dodawałeś, dokładałeś do tego samochodu, czy...
Yy, dołożyłem z przodu na zderzak, dołożyłem yy, halogeny, te żółte, yy, oraz zmieniłem znaczek na Fiat sto dwadzieścia pięć P, bo on już miał F S O, bo dodam, że to jest osiem pięć rok, także on już miał F S O, nie?
Mhm.
No, a ja tylko właśnie te, te szczegóły zmieniłem.
Mhm.
Znaczy zmieniłem znaczek, bo, już, bo dodatek...
Czyli wróciłeś do starszego modelu znaczka po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
Bo chyba ten znaczek był do w jeden trzy, nie? W tym, w tym...
Nie w jeden pięć też, tylko, tylko starsze modele. Nie wiem, czy tam do osiemdziesiątego, osiemdziesiątego któregoś, ale wiem, że tak jak dziadek miał siedemdziesiąty siódmy, to już tysiąc pięćset był, to też miał właśnie już ten znaczek, nie?
No.
Bo wcześniej miał tysiąc trzysta, tam z siedemdziesiątego chyba czwartego roku, też miał ten znaczek, ale on był chromowany, nie?
Mhm. I to jest sto dwadzieścia pięć M R, a wersja wyposażenia?
M R.
Bo one miały tam...
Podstawowa. Podstawowa. On, on też nie miał z tego co...
No i to jest C, nie? Czyli Classic, tak?
Chyba tak, chyba C, dokładnie. Tak, chyba tak. Bo wiem, że też radia nie miał, bo mam kontakt nawet z właścicielem, bo właścicielem jest yy, jakiś pan z Warszawy i, i mam ten z nim kontakt do, do, do dziś, nie?
Mhm.
No tak samo jest, jest na tym na bieżąco, widział cały remont samochodu, jest zafascynowany też.
Aha, czyli informowałeś poprzedniego
Tak, no też się chciałem dowiedzieć na przykład na temat samochodu, co on bynajmniej w nim robił, czy coś dodawał, czy, czy nie. To mówił, że właśnie skrzynię piątkę do niego włożył, dał mocniejsze resory z tyłu, bo, bo on, Fiaty, jak wiemy, one siedziały dosyć nisko, a jak jeszcze tak siadły trzy osoby, to już ciągnął się po ziemi, nie?
po ziemi.
No.
E, czyli skrzynia jest zmieniona, nie jest oryginalna, bo, bo, bo czwórka.
Tak, nie, tu po, ponoć, ponoć była czwórka, wiem, że jest teraz piątka, znaczy teraz jest piątka, to czyli mówił, że zmienił.
A, czyli na plus, na duży plus.
No, dokładnie, dokładnie.
Jak ludzie reagują na, na to, jak jedziesz takim ładnym Fiatem?
No, reakcja, reakcja ludzi jest zaskakująca. Nie dość tak, jak idą, czy jak jadą, no to, to widać, że ludzie się oglądają. Podchodzą, pytają się, Tam parę informacji jakieś chcą uzyskać, albo chcą zdjęcie sobie zrobić, nie? To jest fajne, fajne, miłe to jest nawet, nie? Bo doceniają, doceniają ten wkład, który się zrobiło, żeby yy, postawić coś takiego z powrotem do życia, nie?
No. Mhm. Czyjąś pracę, nie?
No.
To, to daje dużą satysfakcję.
Dokładnie, dokładnie.
E, jakieś przygody już zaliczyłeś dużym Fiatem, czy?
Nie, nie, na razie on tak jest jeżdżony w koło komina z tego względu, żeby jeszcze wyłapać jakieś tam błędy. No wyszło, że jakieś ma drgania, okazało się, że opony trzeba było wymienić, chociaż opony były idealne, nie? Ale miały gdzieś bicie. Musiałem się pozbyć tamtych opon, kupiłem nowe. E, okazuje się, że jest jakiś szum gdzieś, czyli tak naprawdę czeka mnie chyba jeszcze regeneracja tylnego mostu, nie? A to już są, to już są też dosyć grube pieniądze i znalazłem, jeszcze nie kontaktowałem się z tą osobą, to jest gdzieś aż w Częstochowie.
Mhm.
E, regenerują tylne mosty. Jeszcze może się okazać, że zostanie do wyważenia wał napędowy, bo też, też jest takie lekkie drganie podczas jazdy przy chyba osiemdziesięciu na godzinę samochodem.
Czy tego wcześniej nie robiłeś?
Nie, nie, nie robiłem, no bo tak naprawdę e, no w wale co, e, ten krzyżak jest ok, bo był sprawdzany, a tam nie wiem, jak ktoś się orientuje, jak się zna, na wale są takie blaszki przyklejane, to jest, to jest do wyważania. No ale tego osobiście sam nie mogę sprawdzić. Jest firma we Wrocławiu i w Poznaniu, która się tym zajmuje. Też się kontaktowałem już właśnie odnośnie wyważania wału, nie?
Mhm. Jakieś plany dalsze na, na auto?
Eee, plan raczej jest taki, żeby jeździć na jakieś zloty, jak będą, rekreacyjnie tak gdzieś sobie pojeździć. No i jest taki, powiedzmy, coś ala zarobkowy, wynajem do, do ślubu.
Mhm.
Wynajem auta do ślubu.
Takie wyposażenie e, ponadnormatywne niż normalnie w aucie wychodziło?
E, mam tu, kupiłem to radio oryginalne, bo on nie miał, ono jest włożone, bo jest, sprawdzałem, ono tam, by trzeba było je przestroić czy coś tam, ale tego tam nie będę się zajmował. Wstawiłem wzmacniacz, który tak naprawdę przez Bluetootha czy na kartę mogę sobie coś tam posłuchać muzyki. No i głośniki wstawiłem takie, żeby coś, co, coś to grało, nie? Żeby było słychać.
Czy takie dla własnej przyjemności w trakcie jazdy, żeby, żeby umilić podróż?
Dokładnie, dokładnie. Mhm. Tak.
Czyli co, dwudziestego trzeciego kwietnia jedziemy do Osiecznej razem.
No tak, lecimy, lecimy razem.
Czyli pie- to będzie pierwszy zlot tak naprawdę dużego Fiata.
Mojego.
Twojego.
<laughs> Mojego.
<laughs> Twojego dużego Fiata. Powiedz mi, a jak długo ci zajął remont w ogóle?
Oj, remont trwał trochę. Ogólnie tak, do, do czasu, kiedy go jest oddany do użytku, to zajęło trzy lata, osiem miesięcy. Ale wiadomo, tam miał przerwę, dziesięć miesięcy czekał na kolejkę do Do lakierników, żeby było miejsce, no i u nich piętnaście miesięcy stał. Jedni, jak im jednym, jak opowiadam, jedni się pytają, ale czemu tak długo, czemu to? E, inni chwalą to, tym i oni mi opowiedzieli dla, tak naprawdę dlaczego, bo jeśli cokolwiek szpachlują, to oni za dwa dni tego nie szlifują. Oni to odstawiają na miesiąc czasu, samochód musi wyschnąć dobrze ten szpachel, nie tylko z wierzchu, on musi dogłębnie odeschnąć, szlifują, potem jeszcze raz sprawdzają, czy gdzieś jest, nie trzeba poprawek zrobić. No i to tak zeszło. On nie był robiony typowo, bo już jest potrzebny. Oni też go robili, jak mieli czas, nie? Czy im to pasowało, poszpachlowali, odstawili, przesychał, robili tam swoje. No i oczywiście ja jestem stolarz, nie mechanik, więc ja go sam nie robiłem. Znam się tam po części na tej mechanice, bo skoro malucha się też miało, to coś tam się umiało zrobić, nie? No ale tak naprawdę całą blacharkę i... Yy, znaczy remont silnika był robiony w Głogowie, tylko on wrócił w częściach i też składał go ten, co robił blacharkę. E, to jest starszy pan, to jest yy, mąż mojej mamy, nie? On ma warsztat i podjął się też właśnie blacharki, zrobienia typowo, dla, celowo dla mnie dla blacharki, bo tak na co dzień to się nie zajmuje, nie?
Mhm.
No i także z nim żeśmy to, to robili. No on na pewno więcej wkładu zrobił, bo spawał, wyspawywał. Ja to tam, co tam mogłem? Pomóc mu coś przy czymś, nie? Ale tak jak podwozie, żeśmy razem robili regenerację wszystkiego, nie? Czy tam malowanie tego podwozia, niektóre elementy zostały stare, zachowane, no to trzeba było wyczyścić, pomalować, nie? No a jak nie, to robiłem sam, on, on ciągnął blacharkę, nie? Nic, nic.
A ty w nim wróciłeś na kołach z Warszawy?
Nie, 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 on, ja z nim przy, na lawecie przyjechał, bo on już rok czasu był prze, bez przeglądu. Tak, no normalnie na chodzie był, ale bez przeglądu. No i nie wiem, czy by dojechał, bo tak naprawdę jak żeśmy... Znaczy dojechać by dojechał, ale bardzo słaby silnik już był, nie? No dlatego, dlatego wiem, że wymagał remontu.
E, ile on ma najechane?
E, ma sześćdziesiąt siedem tysięcy, sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset, z czego ja już nim zrobiłem sześćset kilometrów.
Czy sześćdziesiąt siedem tysięcy.
No, można powiedzieć, że
Ale e, są równo cyfry, czy, czy jest któraś wyżej?
w sensie.
Równo są. Bo jak liczniki się przekręci już raz, to któraś cyfra jest nierówno, nie?
A, no. Nie, nie, no też się, też się dowiadywałem y, o ten stan licznika, czy to jest tak jak wskazuje, czy on się przekręcił. Nie, to jest, to jest oryginalny stan.
Oryginalny stan. To no, dziwne, nie? sześćdziesiąt siedem tysięcy i silnik zajechany, to chyba ktoś <laughs> jeździł dość mocno, nie?
Nie, no. No, no, no w sumie jak miał go od początku, no to, no to już trochę pojeździł nim, nie?
Teoretycznie przy sześćdziesięciu siedmiu tysiącach no silnik powinien być w dobrej kondycji raczej, nie?
Nie wiem, aż tak to ja się na tym nie znam. Bynajmniej faktycznie był, był, był słaby, bo tam ciśnienie żeśmy sprawdzali na tych, e, no to było na dwóch, to było bardzo kiepskie, nie? Tam po, grubo poniżej, poniżej normy.
Mhm. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie subskrypcję, łapę w górę, możecie skomentować i macie okazję przejechać się takim Fiatem.
bo jest do wynajęcia.
Do ślubu. <laughs> Nawet są, nawet, o, ale skrzypie. Nawet są już zrobione wizytówki. Już mam zrobione wizytówki, nie wiem, gdzie to pokazać, do której kamery.
No, super.
Jest wizytóweczka. Także gdzieś, gdzieś na pewno się ukażą, są już w kwiaciarni na pocztowej zostawione. Na pewno będę gdzieś jeszcze, może uda mi się gdzieś po restauracjach pozostawiać. A najlepiej znaleźć mnie na, na fejsie albo na Twoim filmiku na YouTubie.
To zostawimy na pewno w opisie kontakt do Jarka. Ja Ci serdecznie dziękuję za przyjemność posiedzenia w takim, <laughs> w takim ładnym Fiacie.
Również dziękuję za wywiad. <laughs> No myślę, że będziemy się spotykać częściej, jeśli będą organizowane zloty, tak jak już tu wspominałeś, dwudziestego trzeciego teraz kwietnia, a później czternastego sierpień.
A później czternastego sierpnia, tak jest. Zapraszamy na Retro Rynek.
czternastego sierpień. Coś słyszałem, obiło mi się o uszy, że jest jakiś gdzieś, nie wiem, czy to majówkę taką robią, coś, coś w Sławie, nie? Taki ogólnopolski.
A nie wiem.
Nie wiem, tak coś słyszałem.
W Sławie generalnie W A G robi, garbusy często zjeżdżają.
Właśnie coś dzisiaj mi...
Także bardzo możliwe, że, że to to. Muszę się zorientować, bo wypadłem z obiegu trochę.
Ktoś mnie zaczepił dzisiaj, bo, bo podleciał zobaczyć, mu się podobał i, i mówi, że w Sławie, mówi, ale nie ma tam informacji większej, musiałby się zagłębić, nie? No, ale mówi, że tam zlot, ale też nie wie, mówi, że o jakieś klasyki chodzi, więc może o wszystkie, a może, może to właśnie tak jak mówisz o te garbusy, nie?
No, bardzo możliwe.